HiMizu. Komentarz marketingowy. Krystian Kruk, założyciel i CEO Kaizen Ads. Rozmawia z Jeremiaszem Krokiem, AI Specialist Kaizen Ads.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Witamy Was bardzo serdecznie w HiMizu, czyli naszym komentarzu marketingowym dotyczącym ogólnie rzeczy, które się dzieje w marketingu. Ze mną jest założyciel Kaizen Ads Krystian Kruk. Ja jestem Jeremiasz Krok, możecie mnie znać z I2AI i z Stadejmy.
Dzień dobry, dzień dobry.
I dzisiaj porozmawiamy troszkę o Threadsie, tak? Czyli o tym, co teraz weszło do Polski i robi furorę, ponieważ <laughs> jest nowym social medium, ale w zasadzie czy można go nazwać nowym?
Mhm.
No, dostaliśmy Twittera 2.0.
Nowym starym może nowym starym, o.
Tak. Właśnie, ale do tego zaraz przejdziemy od ogółu do szczegółu. Ty już masz konto, Krystian?
Tak, mam konto, używam dosyć często nawet bym powiedział. W ostatnim czasie, co prawda każdy z nas ma konto od niedawna, no bo chyba ile minęło, 4 albo 5 dni, odkąd Threads wszedł do Europy.
Właśnie. No tak.
Bo wcześniej był dostępny, ale poza Europą, więc Polska czekała, ale na szczęście dla Polski, tak jak inne kraje w Europie, dostała w tym samym czasie, bo nieraz było tak, że gdzieś tam na przykład coś pojawiło się w Niemczech, pojawiło się we Francji, a na przykład w Polsce nie było. A teraz ciach, Europa za jednym razem, proszę bardzo.
Tak, to była fajna rzecz, że pojawił się w całej Europie w tym samym czasie. Też w sumie obawiałem się, że możemy zostać jakoś pominięci, ale powiem Ci, że ja mam konto chyba od 3 dni, coś w ten deseń, czy od 4.
Mhm.
I strasznie mi się podoba to, że doszliśmy do momentu, w którym się buduje jakiś nowa się platforma buduje i ludzie piszą posty w stylu: drogi algorytmie, chcę, żebyś połączył mnie z osobami, którzy lubią, nie wiem, anime, no nie, mangę na przykład.
Tak, jak najbardziej. O tym zaraz będziemy rozmawiać tak szerzej, natomiast na wstępie jakbyśmy powiedzieli, co to w ogóle jest, no bo to jest kolejna platforma społecznościowa, kolejne medium społecznościowe, tym razem z rodziny Meta.
Właśnie.
Tak, Mareczek sobie wymyślił, że chciałby mieć coś a la Twittera, czyli teraz Xa, tylko po swojemu.
Tak.
Od jakiegoś czasu już było to dostępne w innych państwach, tak jak powiedzieliśmy, natomiast Europa ma to od niedawna. Tutaj Kacper wrzuci nam od kiedy, bo te dni mi się tak zlewają, że nie pamiętam, kiedy to w zasadzie było, natomiast na pewno niedawno.
W tamtym tygodniu na pewno, ale no.
Dokładnie. No i tak, Mareczek sobie wymyślił, że chce mieć swoją platformę, no i to założył, odpalił, no i mamy możliwość stricte korzystania z tego.
Tak to stricte wygląda. Co tam możecie robić? Możecie dodawać posty, nazwijmy to, które przypominają bardzo tweety, czyli wcześniejszy, tak, jeden do jednego, jak to wyglądało wcześniej bezpośrednio na Twitterze, czyli na obecnym Xie.
1 do 1.
Możecie dodawać zdjęcia, możecie dodawać też głosówki i widziałem, że ludzie się chwalą tym, że one się automatycznie tłumaczą. Testowałeś to?
Nie, jeszcze nie testowałem.
Okej, ja też tego nie testowałem, natomiast widziałem, że ktoś nagrywał głosówkę i tym samym tekst mu się robił jakby z automatu. Więc to jest do przetestowania. Można wrzucać linki, natomiast linki słaby mają zasięg już na starcie. Jak wrzucicie jakiegoś gifa, wrzucicie jakieś zdjęcie albo tekst, no to rzeczywiście łapie to jakieś konkretne zasięgi. Zapytalibyście się jakie, trudno powiedzieć, ponieważ część osób widzi swoje zasięgi, część osób nie widzi swoich zasięgów, więc trudno na ten moment powiedzieć, jakie te zasięgi tak na dobrą sprawę są. Sama nazwa Threads jest dosyć trudna do wypowiedzenia dla nas Polaków. Słyszałem, że niektórzy już przekręcają nazwy, niektórzy nazywają to Threadem, Threadem i tak dalej, i tak dalej. Niemniej jednak nazwa jest nie taka prosta jak chociażby Facebook, nie taka prosta jak Instagram, gdzie łatwo to wypowiedzieć.
Nie taka prosta jak X.
Dokładnie, no nie taka prosta jak X, czy w tym przypadku może nawet X, no bo to bardziej stricte z angielskiego.
No tak.
Niemniej jednak aplikacja jest. Ja to pobierałem w taki sposób, że wpisałem sobie Threads po prostu na App Store i pobrałem. Natomiast wiem, że niektórym wyskoczył jakiś komunikat na Instagramie, że już teraz funkcja jest dostępna, zainstaluj i tak dalej. Jak to wyglądało u Ciebie?
Wiesz co, to ja nie jestem instagramowym jakimś strasznie użytkownikiem, który siedzi dużo na Instagramie, dlatego ja po prostu tak samo wszedłem na sklep Google Play i po prostu pobrałem aplikację.
Mhm. Mhm.
Ale fakt, że od razu tam pokazuje ci, że to jest jakby jeden ekosystem, nie? Od razu to możesz zaznaczać jakichś swoich, możesz sobie przenieść konto.
Tak.
Ogólnie można zrobić nowe konto. To mnie też zdziwiło.
Mhm.
Ja byłem przekonany, że to będzie na takiej zasadzie, że jeśli masz Instagrama, to dopiero wtedy możesz mieć Threadsa, nie?
Mhm.
Ale tutaj jest tak, że możesz albo sobie połączyć to konto z Instagramem, albo możesz zrobić całkowicie nowe.
Mhm.
No i widać tam było fajną rzecz, że możesz sobie jakby z tych swoich obserwujących z Instagrama przerzucić na Threadsa, czy jakby przechodzisz swoją tą...
Tak. I teraz ciekawostka taka, jak usuniecie stricte Instagrama, to usunie wam się Threads, natomiast jak usuniecie Threadsa, nie usunie wam się Instagram.
O, no to ważne.
No, bo to raz można się pomieszać troszeczkę, ale tak to stricte wygląda. Więc można powiedzieć, że kolokwialnie mówiąc, Threads to jest osobna aplikacja, nie jest jakby dodatkiem bezpośrednim do Instagrama, bo nie musicie korzystać z Instagrama, żeby z tego korzystać.
Niemniej jednak możecie to połączyć. Jak połączycie, no to jak ktoś tam kliknie gdzieś tam u was na profilu, no to jest możliwość przejścia bezpośrednio też na Instagrama. Jak ktoś nie ma na przykład konta na Threadsie i zaznaczycie go małpką, czyli tak jakbyście oznaczali, a ten ktoś nie będzie miał konta na Threadsie, no to istnieje szansa, że wyłapie go na Instagramie.
Mhm. Jest tak w ogóle, że można tam obserwować właśnie osoby, możesz sobie obserwować osoby, które masz u siebie na Instagramie i jak dasz osobę, która jeszcze nie ma Threadsa, to wyświetla ci się komunikat, że ta osoba jeszcze nie założyła Threadsa, ale jak założy, to ci aplikacja poinformuje o tym.
Tam jest coś w rodzaju właśnie takie oczekujące, no bo w momencie, w którym zakładacie konto, to możecie zaobserwować wszystkie osoby, które macie zaobserwowane bezpośrednio na Instagramie, jeśli sobie to połączycie, i wtedy wam z automatu to zaobserwuje.
Mhm, oczekujące, tak.
Natomiast możecie sobie wybrać i przykładowo, tak jak powiedziałeś, jeśli ktoś nie ma Instagrama i sobie wybierzecie go do obserwacji, no to już tą osobę, tak jakby w cudzysłowie mówiąc, obserwujecie, a w momencie, gdy ona założy konto, no to przejdzie do obserwowanych, dostanie komunikat, że już wy ją obserwujecie. Tak to wygląda.
Tak.
I teraz tak, skoro jest to kolejna jakby platforma, to czym się wyróżnia, bo czymś się musi wyróżniać, skoro zrobiła takie niemałe zainteresowanie i zamieszanie też jednocześnie.
Mhm. Wiesz co, wydaje mi się, że jej głównym wyróżnikiem jest to, że jest alternatywą dla Xa i tym, że jakby ludzie, którzy tam wchodzą, tak właśnie zacząłem mówić na samym początku, że algorytm tam się dopiero jakby uczy tego wszystkiego i właśnie śmieszne jest to, że potrafią ci wyskoczyć na walla w ogóle jakieś całkowicie randomowe osoby, które tam wpisały, nie wiem, ja akurat tam polajkowałem sobie parę postów dotyczących Japonii, ale takich stricte instagramowych, tam po prostu były zdjęcia jakieś i filmiki. No i wyskakują mi ludzie właśnie, którzy lubią, lajkują anime, no nie, poproszę algorytm, proszę połącz mnie z ludźmi, którzy tam lubią anime, czy coś ten deseń. Strasznie fajne jest, że doszliśmy znowu do etapu, w którym jakby algorytm się buduje, nie jest taki przeżarty już tym, co... No bo nawet na przykład nie wiem jak ty, Krystiana, ale u mnie wall na Facebooku to jest już tak zaśmiecony w zasadzie tymi rzeczami, które ja tam...
Ja głównie korzystam z tego, żeby albo dodać rzeczy, które się u nas dzieją gdzieś tam na bieżąco, bo wiem, że są osoby, które to czytają i dzięki temu widzę to po statystykach, po komentarzach i mogę zrobić jakieś zainteresowanie, zwłaszcza wśród tych osób, które korzystają z Facebooka, na przykład nie mają LinkedIna oraz innych mediów społecznościowych. Są wbrew pozorom jeszcze takie osoby.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz, grupy różnego rodzaju. Więc tak jak wcześniej były fora, tak teraz grupy różnego rodzaju.
Tak.
Natomiast właśnie w tym przypadku, jeśli chodzi o Threads, no to tam mamy opcję taką, że tak jak powiedziałeś, algorytm się uczy, ten wall jest różny, no bo niektórzy narzekają, że a znowu mam jakieś informacje od coachów, jakieś MLM-y i inne pierdoły, jakieś kryptokursy i inne rzeczy.
Mhm.
To jest jedna rzecz. Inne osoby mówią, że nic tutaj nie ma. Stanowski też był zdziwiony, że to taka podróba Twittera, tak na dobrą sprawę, i że trzeba lajkować, żeby zdobywać komentarze. Natomiast ja po pierwszym jakby pełnym dniu użytkowania byłem zachwycony, bo czułem się tak, jakbym był w latach, dajmy na to 2004-2005, gdzie korzystało się z tak zwanych czatów, na przykład czat Interia, czat stricte Onet i tak dalej, i tak dalej. Z tą różnicą, że widzimy teraz zdjęcia tych osób, widzimy ich zainteresowania i potencjalnie wiemy, kto tam jest po tej drugiej stronie. A nie na zasadzie takiej, że czes kąt KK, nie? Pod tym kątem.
No tak.
Więc to jest dla mnie taki, można powiedzieć, networking internetowy, bardzo fajny, bo na przykład już złapałem kontakt z jedną dziewczyną, którą zaprosiłem na rozmowy nieznane do podcastu. I będziemy nagrywać stricte w styczniu rozmowę. Dziewczyna mieszka w Tajlandii, więc pewnie dużo będzie miała do opowiedzenia, chociażby na temat tego, jak się żyje w Tajlandii, jak się pracuje, czy pracuje zdalnie, czy łączy stricte jedno z drugim, czy ma jakiś workation, jak to po prostu wygląda z jej perspektywy. Więc jest możliwość poznania zupełnie nowych osób.
Mhm, mhm.
Co ciekawe, kilka tych osób totalnie nie znam nawet z Instagrama, z LinkedIna, a już gdzieś tam zaczęliśmy się obserwować właśnie też na innych profilach w mediach społecznościowych, więc pod tym kątem również jest duży stricte plus. No i sam fakt, że jest ta właśnie opcja dla ciebie, to co znamy stricte z Xa i to co znamy z TikToka, jest tablica ta, którą obserwujecie, czyli że macie tam informacje wrzucane przez osoby, które followujecie. I to na ten moment wydaje mi się, że jest dużym wygrywem z tego względu, że ten wall jest nieskończony, tak na dobrą sprawę. To tak jak na TikToka.
Mhm.
Jak na TikToka wejdziesz, to możesz sobie oglądać TikToki cały czas i przewijać, przewijać, przewijać. I jakby proces zaangażowania się w TikToka jest bardzo szybki i człowiek siedzi, siedzi, siedzi. Tutaj również jest tak, że możesz siedzieć i siedzieć.
Tak, on jest bardzo wirusowy, no.
Natomiast moje przemyślenie jeszcze jest takie, że dodatkowym plusem jest to, że ty nie musisz tworzyć nie wiadomo jak skomplikowanych treści, to po pierwsze. Nie musisz tworzyć wideo. Niektóre osoby mają problem z tym, żeby mówić, tak jak nawet my teraz nagrywamy podcast, że jest kamerka włączona, a niektóre osoby mają problem mówić do mikrofonu. Nie musisz nagrywać żadnych głosówek, nic nie musisz robić, możesz sobie wrzucić memy. I znowu były osoby, którym to pasowało i były osoby, że zaśmiecacie stricte nową platformę jakimiś memami. Natomiast jak ktoś tam robił ankietę, tak, jak ktoś robił ankietę, czy chcecie tutaj fajne rzeczy, czy chcecie memy, no to większość osób głosowała za memami.
No, pisać tu posty, tak? <laughs>
Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie, bo rzeczywiście może być troszeczkę inaczej w momencie, kiedy to już będzie bardziej rozpopularyzowane i będzie tam praktycznie każdy. Teraz tam ludzie dopiero wchodzą, zapoznają się, na początku jest etap, że nie wiedzą, co mają robić, później jest etap tego, co ty powiedziałeś właśnie, że drogi algorytmie, pokaż mi osoby tam z branży X, albo interesujące się czymś takim i takim.
Mhm.
I rzeczywiście można to wyłapać, bo mi też się pojawiają osoby, które są zainteresowane albo Japonią, albo właśnie digital marketingiem, albo innymi gdzieś tam tematami, pod którymi można się udzielać. Kolejną rzeczą, którą zauważyłem, to jest to, że osoby, które tam się udzielają i komentują, mają taką otwartość w komentowaniu. Ja bardzo rzadko widzę na przykład, że ktoś, kto ogląda YouTube'a albo TikToka, czy nawet siedzi na Instagramie, żeby aż tak masowo coś komuś komentował.
Mhm.
Natomiast tutaj to jest wrażenie takie, że tych komentarzy jest mnóstwo, niezależnie od tego, co się wrzuca.
Ale myślę, że to jest kwestia tego, że to jest nowa platforma i wszyscy są tacy jakby świeżi na niej bo też to, co zauważyłem, to to, że nie ma toksyczności jak na razie.
No i tutaj właśnie też trzeba zrobić jak na razie, bo widziałem na przykład dzisiaj już pierwsze posty, gdzie jakaś drama była wśród tak zwanych bookstagramerek oraz osób, które są książkarami, że już jakaś drama pierwsza tam wyszła właśnie na Threadsie, tak dokładnie.
Mhm. Mhm. Na Threadsie. Mhm.
Są osoby, które mówią, że widzą rozlegniszowane osoby i że tylko to im się pokazuje.
Mhm.
Ja mam swoją teorię, że początkowy jakby algorytm wyłapuje to, czym my się mocno interesujemy na przykład na Instagramie oraz stricte na Facebooku, bo to jest jakby nie patrzeć meta, więc skądś dane muszą mieć. Na ten moment nie ma tam reklam, więc summa summarum...
Prawdopodobnie tak, jeszcze biorąc pod uwagę to, że przenosisz konto z Instagrama na Threadsa, to jakby to logiczne, nie?
No, dokładnie.
Że jakiś ten twój profil jest wrzucony.
Więc ja tak mówię, to jest tak, jak ktoś nieraz gada mi, na TikToku nie ma niczego innego, tylko tańce i cycki. No to ja mówię, no to widocznie to cię najbardziej interesuje, tak szczerze powiedziawszy, no bo wystarczy wejść na TikToka i macie tam chwilę, oglądacie jakieś mecze na przykład i za chwilę widzicie powtórki albo materiały konkretnych dziennikarzy. Oglądacie coś związanego z digital marketingiem, to będziecie widzieć nowości na temat digital marketingu i tak dalej, i tak dalej.
Tak, algorytm się uczy, nie? Algorytm się uczy i patrzy na to, co ty obserwujesz i na czym skupia się twoja uwaga, co lajkujesz, a nawet niekoniecznie lajkujesz, tylko wystarczy, że dłużej przytrzymasz, tak jak masz na TikToku, nie? Że po prostu dłużej zaobserwujesz filmik jakiś jeden, nie? Tam na TikToku podobno uwaga to jest tak, dokładnie.
Tak, no tak, heatmapa tak zwana.
To jest 1 sekunda chyba, czy półtorej sekundy twojej uwagi, bo to jest nieustanne tylko skipowanie, nie? Jak cię już w końcu coś zainteresuje, to
Tak, dokładnie. A możesz sobie jeszcze auto włączyć, żeby automatycznie ci się to scrollowało, to już w ogóle tak na dobrą sprawę. Więc tak to wygląda.
no.
Natomiast tutaj wydaje mi się, że ten etap wejścia i próg wejścia jest tak mały, że każdy może zostać, nawet nie wiem jak to nazwać, no bo tak jakbyś miał eksowcem, twitterowcem, no to co, threadowcem?
Threadowcem, tak. Threadów.
Threadowczynią?
No właśnie, no.
No ta nazwa jest śmieszna, tak na dobrą sprawę, natomiast też śmiesznie, jakbyśmy chcieli bezpośrednio gdzieś tam ją tłumaczyć, no bo co, byśmy byli na niciach, tak na dobrą sprawę,
No tak, mi się wydaje, że oni może to wiesz, w przyszłości skrócą do T po prostu, nie?
wątkach, na wątkach.
Będzie X i będzie T.
No, to by było sensowniej, tak szczerze, ale możliwe, że teraz by się za bardzo kojarzyło albo z Twitterem, albo z TikTokiem właśnie, jakby było, to trudno powiedzieć. Niemniej, tak jak mówię, nie ma co narzekać, no bo nazwa jest nazwą, pewnie się przyzwyczaimy, za miesiąc zapomnimy, że mieliśmy z nią problem, chociaż nie jest tak łatwe jak MySpace, właśnie Facebook, nawet Twitter, Instagram.
No tak, bo tutaj jest, może dla polskich użytkowników, nie? No bo jest to the, którego my w języku naszym ojczystym nie mamy.
Tak, tak. Dokładnie. Natomiast moje wrażenia są pozytywne, tak jak mówię, spotkałem już osoby, których nie znałem wcześniej, które chętnie zaproszę na rozmowy nieznane. Dzisiaj jak nagrywamy HiMizu, no to też miała być gościni, która zajmuje się stricte mediami społecznościowymi, natomiast tam wypadła jej opcja związana stricte z pracą, że musiała tam dłużej zostać i ogarniać te tematy. Niemniej jednak, jeśli któryś z użytkowników lub użytkowniczek Threads albo innych aplikacji nas ogląda i chcielibyście wystąpić w HiMizu komentarz marketingowy, no to zapraszamy, no bo to jest też taka seria, w której wy macie możliwość wystąpienia i możecie być specjalistą lub specjalistką w danej branży, ale możecie być czymś zafascynowani, zainteresowani.
Oczywiście.
Na przykład jeśli bardzo interesuje was Threads i widzicie jakąś opcję, o której my na przykład teraz nie powiedzieliśmy, no to możemy dograć kolejny materiał, dlaczegoż by nie. A możemy sobie zrobić na przykład po miesiącu, jak to wygląda, bo może być tak, że wszyscy ci, którzy są tak podjarani, za miesiąc już nie będą tak podjarani, nie?
No to dobry pomysł, właśnie.
No bo już nie będzie to coś.
I zniknął, nie? Z tego Threadsa.
Dużo ludzi też nie myślało o Exie, żeby wejść na tą platformę, bo tam jest duży próg wejścia. Napiszesz coś, nikt ci tego nie skomentuje praktycznie, jak nie masz zasięgu.
Mhm.
To gdzieś ginie. Nawet jak gdzieś komuś coś skomentujesz, no to też nie widziałem takiej jakby, kolokwialnie mówiąc, chemii. Ja miałem kilka podejść do Exa na różnych etapach.
Mhm.
W końcu skończyło się na tym, że śledziłem tam rzeczy z Pandora Gate, tak na dobrą sprawę.
Mhm. Mhm.
I tak to wyglądało, żeby być na bieżąco. Natomiast tutaj mam wrażenie, że niezależnie od tego, czy jesteś dużym twórcą, dużą twórczynią, czy dopiero zaczynasz, masz możliwość wejścia i to jest naprawdę fajne i ci ludzie tam chętnie komentują. Jest jeszcze druga strona medalu. Osoby mówią, że w końcu mogą być sobą i są inne osoby, które mówią, dobra, to kim byłeś, kim byłaś na tym Instagramie, jak nie sobą.
No właśnie.
Jest też takie podejście, natomiast no wszyscy wiemy, że życie instagramowe to już jest dawno temu za bardzo pokoloryzowane i tutaj istnieje też szansa taka, że ze względu właśnie na to ludzie potrzebują takiej świeżynki, bo BeReal według mnie nie przyjął się na taką skalę, jak jeszcze myślało się na przykład rok temu, że się przyjmie. Korzystasz z BeReala w ogóle?
Nie.
No, to polegało na tym, że wrzucał ci się komunikat jakiś, że masz odliczanie na przykład 2 minuty, żeby zrobić fotkę.
I zrobisz fotkę, żeby być Be Real teraz, tu i teraz dla znajomych, albo mogłeś to dawać stricte dla wszystkich, ale żeby pokazać tu i teraz bez jakichś filtrów, bez przeróbek i tak dalej.
Mhm.
Później tam zmienili, że Be Reala możesz dodać nie tylko tu i teraz w ciągu tam 2-3 minut, jak to się pojawiało, ale na przykład w ciągu ileś godzin.
Mhm. Mhm.
Więc już nie było to takie na zasadzie, wiesz,
Żeby się już przygotować do zdjęcia. Tak.
no dokładnie, no. I mogłeś sobie na przykład, żeby zobaczyć dane zdjęcie, to możesz teraz zrobić BeReala, czyli jesteś gdzieś tam odpicowany albo odpicowana i teraz sobie dopiero zrobisz zdjęcie, więc ta autentyczność poszła. No niemniej jednak wydaje mi się, że tam brakowało czegoś takiego właśnie jak tutaj jest, że ludzie lubią pisać i te osoby, które nie chcą pokazywać twarzy w wideo, nie chcą nagrywać w ogóle wideo, nie mają czasu na zabawy w montaż i tak dalej, mogą coś napisać, bo przecież jest mnóstwo osób, które mogłyby na przykład chcieć dodać jakiś komentarz względem konkretnej na przykład recenzji filmu albo serialu, ale tego nie robiła, bo trzeba by na przykład obsługiwać jakiegoś CapCuta, trzeba by było coś dograć, dodać napisy jakieś i tak dalej.
Cokolwiek, tak.
No masz multum rzeczy, które powodują, że z tyłu głowy ci się zastanawiasz, że jednak może nie, nie dzisiaj, za dużo mam, nie mam czasu, a tu siedzisz, a pyk, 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 parę rzeczy wpisujesz i masz załatwiony temat.
Nie mam czasu, no. Mhm.
Tak na dobrą sprawę. Więc ja widzę też plus w tym, w tych takich szybkich komentarzach, recenzjach oraz, że osoby, które chciałyby coś robić w internecie, a miały takie zastanowienie, że tylko na ten moment trzeba robić wideo, no to mają w końcu swoje miejsce.
Fajną alternatywę. I z drugiej strony mogą też rzucać wideo, nie? Bo jakby nie patrzeć, tam też można rzucać klipy.
Tak, mogą wrzucać, natomiast na ten moment ja widziałem jedynie jakieś linki do YouTube, tak na dobrą sprawę. Widziałem tam parę wideo, że rzeczywiście się pojawiało, natomiast mam wrażenie, że wideo będą mieć mniejsze zasięgi. Czy tak będzie w 100%?
No mi też się wydaje.
Nie wiem, natomiast to jest takie moje zastanowienie się. Więc gdybym miał powiedzieć, po co to jest, no po to, żeby na przykład się móc networkingować, żeby poznawać ludzi z różnych branż, też żeby poniekąd wrócić do tego, jak to wyglądało wcześniej w internecie, jak to wyglądało w mediach społecznościowych na początku, bo jest taka opcja w tym przypadku, że można rzeczywiście się tak poczuć.
Mhm.
No i też po to, żeby zacząć coś robić w tym internecie. Natomiast jak ty do tego podchodzisz? Do czego byś jeszcze widział?
Wiesz co? Mi się podoba właśnie tak jak mówisz to, że to jest jakby taki świeży start w social mediach i osoby, które chcą się, może nie, że wybić, ale po prostu chcą zacząć się udzielać w social mediach, to mają szansę i mają szansę złapać zasięgi teraz, bo ten algorytm, że tak powiem, dopiero się uczy i mieli wszystko w jakiś taki jasny, klarowny sposób. A druga sprawa, to bardzo mi się podobało i to na Threadsie właśnie znalazłem gdzieś jakiś taki wpis, tylko już teraz nie przytoczę, kogo on był, ale było tam napisane, że Threads może stać się takim benchmarkiem, jeśli chodzi o właśnie o influencerów, nie?
Tak. Mhm. Mhm.
Którzy przenoszą się z Instagrama na Threadsa i wtedy widać, czy faktycznie oni jak wpiszą coś, to i są pod tym reakcje, czy te wszystkie konta, które tam są obserwujące, to są po prostu, wiadomo, jakieś tam hinduskie boty, nie?
Mhm. Tak, tak. No to też jest możliwość jakby sprawdzenia konkretnych zasięgów pod tym kątem, jak najbardziej.
No właśnie.
Natomiast ja bym nie traktował tego stricte na zasadzie takiej, żeby już komuś coś sprzedawać, bo jest mnóstwo ludzi, którzy chcą sprzedawać swoje usługi i to jest wiadoma rzecz, jeśli robimy usługi, chcemy je też sprzedać, ale chodzi o to, żeby to było w naturalny sposób, a nie taki gdzieś tam nachalny, żeby nie robić czegoś takiego jak kup u mnie i tak dalej, no bo to się nie sprawdzi totalnie.
A no to na pewno nie. Tu raczej, wiesz co, wydaje mi się, że to po prostu będzie fajna alternatywa dla Xa, czyli coś, na pewno to jest coś fajnego dla osób, które, nie wiem, lubiły blogowanie, nie?
Tak.
Teraz blogi już trochę odeszły w niepamięć, ale to jest trochę właśnie takie blogowe, nie? Że ludzie tam sobie wpisują takie krótkie jakieś teksty, ktoś im to weźmie i skomentuje.
Tak. Albo nawet jak był fotoblog, nie wiem, czy pamiętasz coś takiego jak fotoblog, no to tak to wyglądało.
Tak, oczywiście.
Jak miałem zespół, no to myśmy mieli fotobloga, bo jeszcze w Facebooku te zasięgi były takie sobie, mało kto jeszcze korzystał z Facebooka, a na fotoblogu było bardzo dużo ludzi.
Mhm.
Tak samo mieliśmy MySpace'a wtedy, a natomiast fotoblog dawał właśnie bardzo podobne rzeczy, że dawał się zdjęcie i konkretnie jakby stricte opis.
Nasza klasa była.
Więc tutaj, tak jak wspomniałeś, też jest połączenie takiego bloga, trochę fotobloga, Exa, taki miszmasz, ale na ten moment ja widzę same plusy. Natomiast tak jak mówię, nie chciałbym, żeby ludzie podchodzili do tego stricte reklamowo i stricte marketingowo na zasadzie zero-jedynkowej, bo wiadomo, że to, że jesteście, to już ma wpływ na to, że ktoś może podjąć decyzję o współpracy z wami, bo na przykład spodobają się temu komuś wasze wpisy, wasz pogląd na świat, wasze przemyślenia i inne rzeczy, które jakby w całkowitym modelu atrybucji nie są uwzględniane, bo bardzo rzadko my myślimy o tym, że jak sprzedajemy coś, że przez to, że ktoś zobaczył mój wpis, tak naprawdę podjął decyzję.
Mhm.
A to może działać gdzieś tam podświadomie, że tak naprawdę ten ktoś kupił od ciebie, czy to produkt, czy usługę, dlatego, że zobaczył, co piszesz, albo że zobaczył, że masz jakąś zajawkę, że masz pasję do czegoś i tak dalej. Więc to jest moment na to, żeby podzielić się pasjami, żeby podzielić się też przemyśleniami, żeby ruszyć stricte ze swoim profilem, nawet z profilem marki, ale żeby robić to gdzieś tam z głową.
No.
Obserwujących przybywa, nie trzeba robić reklam na ten moment, bo nie ma nawet reklam.
Mhm.
To jest taka platforma w chwili obecnej, gdzie reklam nie uświadczycie co trzy jakby slajdy.
Mhm.
Na ten moment nie ma nic.
Tak, że post promowane, no nie? No.
Tak, oczywiście to się zmieni i pewnie prędzej czy później, obstawiam, że prędzej niż później, bo analogicznym jest, że każdy chce na czymś zarabiać i obstawiam, że Mareczek też chce tutaj zarobić na tym sensownie.
Na pewno.
Niemniej jednak na ten moment nie ma reklam, więc osoby, które są antyreklamy z jakiegoś powodu, no to mają miejsce, w którym mogą sobie gdzieś tam podziałać, mogą zdobywać organicznie mnóstwo obserwacji. Nie trzeba mieć wyrobionego dużego konta, żeby zdobywać obserwacje, to też jest istotne, bo na przykład na Insta jak wchodzisz i nie jesteś teraz znaną osobą, nie masz jakichś turbo mega wyróżniających się zdjęć, no to ciężko zdobyć obserwacje.
Natomiast tutaj każdy może sobie te obserwacje zdobywać i fajnie gdzieś tam to rzeczywiście idzie. Co więcej, ja mam wrażenie, że są osoby, które pomimo tego, że mają dużo mniej obserwujących na Threadsie niż na przykład bezpośrednio na Instagramie, na TikToku, to mają większy fan z tego, na ten moment przynajmniej. Że tutaj masz, dajmy na to 100 obserwujących, gdzie indziej masz 1000, 5000, ale nie ma takiej interakcji, korelacji z ludźmi jak tutaj.
Mhm. Właśnie bardzo mi się podoba to, że jest taka duża interakcja, jeśli chodzi o w ogóle o te wpisy, no nie? Naprawdę tam się spotkałem się chyba dosłownie z kilkoma i to też nie wiem, czy to nie była kwestia tego, że te posty były wrzucone dosłownie chwilę temu, nie?
Tak. Mhm.
To w zasadzie pod każdym postem są jakieś komentarze, ludzie się po prostu tam udzielają.
Tak, no jest troszeczkę tak jak na Ask.fm było, że możecie jakieś tam <laughs> pytania zadawać i odpowiadać na nie, wolisz to czy to.
Trochę tak. Mhm. <laughs>
Pod tym kątem, nie? Tak na dobrą sprawę, tak jak myśmy ostatnio w rozmowach nieznanych. O, to też jest dobry moment, żeby sprawdzić sobie rozmowy nieznane.
Tak.
Nasz ostatni odcinek stricte z Adrianem Nau. Polecamy. Adrian jako osoba niewidoma wykorzystuje sztuczną inteligencję na co dzień. Taką małą reklamę zrobię, ale myślę, że ten odcinek jest warty obejrzenia i warto, żebyście go sobie zobaczyli.
Zdecydowanie.
No, więc tak to wygląda. Ja jestem pozytywnie zaskoczony, mi się ta aplikacja podoba. Zobaczymy, jak będzie rzeczywiście za miesiąc, czy już wszystko pójdzie do lamusa i ludzie tak się nie będą udzielać jak teraz, czy może wręcz odwrotnie, będzie tam coraz więcej udzielających się osób i coraz więcej komentarzy. Zobaczymy.
Zobaczymy, damy update na pewno, jak się sytuacja rozwinie, bo sam jestem ciekaw.
Mhm. Tak, a wy co? Pamiętajcie o subskrybowaniu, bo tutaj u nas na kanale różnoraka tematyka, digital marketing, sztuczna inteligencja, różne i luźne, chciałem powiedzieć, więc wyszło mi jednocześnie różne.
<laughs> Różne.
<laughs> Może być i różne tematy związane chociażby stricte z influencerami, z dramami, to w programie Tadejma, a na przykład tutaj w programie HiMizu to macie takie przemyślenia na temat rzeczy takich na bieżąco. Więc jak coś się będzie dziać na bieżąco i chcielibyście również wystąpić, to my zachęcamy, bardzo chętnie z wami porozmawiamy, czy to o digital marketingu, influencer marketingu, social mediach i innych mediach.
Otóż to oczywiście. Zapraszamy do udzielania się, jak na Threadsie.
Tak, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i chyba w zasadzie tyle, chyba że chcesz coś dodać jeszcze, Jeremiasz.
Wiesz co? Nic już w zasadzie nie chcę dodać, bo zmykam na Threadsa.
Okej, <laughs> no dobra.
<laughs>
To do poklikania, skądka, kacze i tak dalej. Na gadu gadu.
Tak jest, dokładnie. Hej.